Hej, cześć, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj postanowiliśmy, że skorzystamy z ostatnich dni chyba lata. Jest już dzisiaj 8 wrzesień, więc wybieramy się na plażę w Łebie, idziemy poplażować, poopalać się jeszcze, może nam się uda wejść do wody. Mam nadzieję, że to nie będzie nasze ostatnie plażowanie w tym roku, na pewno w Polsce już tak, ale może uda nam się gdzieś polecieć jeszcze w tym roku na koniec, ewentualnie z początkiem następnego roku. Zobaczymy. Więc my się zbieramy, już mamy zapakowane ręczniczki, bierzemy leżaczki i idziemy do auta, jedziemy sobie do plaży. Piesek już też jest przygotowany, mamy dla niej miseczki, musimy jeszcze kupić po drodze wodę i coś do picia dla nas i lecimy, chodźcie z nami. Kawki na wynos gotowe, jedna dla mnie, druga dla Macieja. Zobaczcie, jaki mam genialny kubek. Kocham go po prostu, na wynos jest idealny, tylko ładny, ale brakuje mi tego, żeby był szczelny, nie? Bo tutaj jest taki w ogóle nieszczelny, ale jest bardzo ładny. Tam Maciek wraca się po kawkę do auta, bo zapomniał. My tu chillujemy już. Piesek oczywiście na kolankach najspokojniejszy, ale zaraz tam ma już przygotowany w cieniu kucyk. Wodę też ma. Ma też co jeść, więc tutaj będziemy chillować. I tak mamy rozłożony parawan i tak wiem, jakie są zdania na ten temat, ale przy piesku ciężko byłoby nam bez parawanu, bo by nam uciekała, a tak to by musiała być cały czas na smyczy. No a też nie chcemy, żeby ona cały czas siedziała w miejscu, a tak to ma kawałek, że może sobie na spokojnie chodzić i też nie będzie szczekać na wszystkich przechodzących obok. I w ogóle co jest najlepsze, że jest wrzesień i mieliśmy ogromny problem, żeby zaparkować. Tam jest za mną morze, bo się przodem do słonka wyłożyłam. Jest mnóstwo ludzi, parkingi są pełne i naprawdę było turbo ciężko zaparkować. Jeździliśmy długo, a jak byliśmy ostatni raz w sierpniu przy długim weekendzie, to nie było takiego problemu z parkingiem jak teraz w tym momencie, nie? Więc dobra, korzystamy z ostatnich dni chyba lata, bo już w przyszłym tygodniu ma padać, więc Chill. Dobra, idziemy zobaczyć, jaką mamy temperaturę we wrześniu w morzu. Jest tak gorąco, że dziękuję. O mój Boże, mój ty panie. O, wykręca, wiecie? O kurwa. Nie, ja nie idę dalej. Oho. <laughs> Cześć! No cześć! Wczoraj byłam sobie w Rossmannie i znalazłam ten podkład za 11 czy tam 12 zł, więc stwierdziłam, że go sobie wezmę i przetestuję. Wiem, że to już nie jest nowość żadna, że on już trochę jest dostępny. Bardzo go polecała Maxineczka, z tego co pamiętam, ale też widziałam dużo takich opinii, że on jest beznadziejny. O nim jest napisane, że jest to lekki podkład pielęgnacyjny i ma mieć tą formułę Second Skin, więc myślę, że dla mnie będzie to spoko, bo ja w tym momencie nie mam jakichś wielkich wyprysków, nie potrzebuję też dużego krycia, tylko właśnie wyrównania kolorytu. Mam nadzieję, że kolor dobrałam sobie dobry, bo w sumie nie było zbyt wielkiego wyboru, była jedynka i czwórka, więc stwierdziłam, że najwyżej jakoś to ogram, ale no, kolor jest git. Mam nadzieję, że on nie ciemnieje. Ma taki zapach. Nie, nieładny ma zapach jakby co. Nie ma żadnego zapachu takiego, że jakoś pachnie. Po prostu pachnie takim starym podkładem. W sensie nie, że zepsutym, ale kiedyś tak mi się kojarzy, że te podkłady takie miały nieciekawy zapach. Na skórze mam już pielęgnację nałożoną, SPF. I w ogóle odzywam się jeszcze do Was, bo chcę Wam zrobić mój ostatni taki haul zakupowy, bo niestety, ale już jesień to się zbliża wielkimi krokami. W niedzielę jest dzisiaj, co jest dzisiaj? Wtorek. W niedzielę to my się opalaliśmy na plaży. Wczoraj już było tak zimno, jak wyszłam rano z psem i już jest naprawdę bardziej jesień niż lato. Ja nie lubię jesieni. Chociaż no, zaraz będzie już grudzień, więc będzie można kręcić vlogmasy. Mam nadzieję, że czekacie na jakieś, bo ja na pewno nakręcę. Postaram się to zrobić jako daily, ale nie wiem, czy ogarnę, to mi się zepnie czasowo. Postaram się, zrobię wszystko, a jak nie, to co drugi dzień chociaż. To tak jak już Wam pokazywałam mój rozwalony korektor, ale podkład mi się podoba, powiem Wam, naprawdę fajnie to wygląda.
No nie ma super krycia, ale ja nie potrzebuję, tak jak już powiedziałam. Jest taki, faktycznie wyrównuje mi koloryt, nie obciąża za bardzo. Zobaczymy, czy nie będzie tak, że ja wieczorem wrócę i będę wyglądała, jakbym się spociła i w ogóle nie wiadomo co jeszcze. Chociaż myślę, że jak go przypudrujemy, to może się nic takiego nie wydarzy. No, więc ja się maluję. Pokażę Wam już efekt końcowy i pokażę Wam jeszcze zaraz moje właśnie ostatnie zakupy. O dziwo z Sinsaya, gdzie ja do Sinsaya raczej nie wchodzę. W ogóle nie lubię tam rzeczy kupować, bo one są jakościowo takie se. Ale tak ostatnio wyszłyśmy i tak wydają się fajne te rzeczy, które kupiłam. Więc maluję się i Wam pokazuję. Ok, pierwsza rzecz, którą kupiłam, to taki beżowy top. Beżowy i w zasadzie też czarny. Oba były za dyszkę, więc w ogóle spoko cena. Są bawełniane, świetnie się sprawdzą właśnie pod jakiś sweter bądź coś takiego z dłuższym rękawem. Ja ogólnie lubię, jak jest mi ciepło i lubię mieć coś pod właśnie takimi swetrami czy bluzkami z długimi rękawami, więc generalnie spoko dla mnie. I taka swetrobluzka właśnie z długim rękawem. Mi się ogólnie takie bardzo podobają, to się nie przejmujcie, wystaje mi mikrofon. Pewnie jak w niego pukałam, to to usłyszeliście. To jest 70% wiskozy. 3 dyszki kosztowało, więc też całkiem przyzwoita cena. Wydaje się ten materiał taki całkiem porządny, bo ja generalnie jak wchodzę do Sinsaya i te nawet bawełniane bluzki, to zazwyczaj są takie już szmatki, już jakie bierzecie w ręce, a to tak jest trochę rozciągliwe i no wydaje mi się, że będzie spoko. Ja taką podobną bardzo miałam z Mohito, karmelową, ale no nie wiem, czy mi się skurczyła w praniu, bo wątpię, że aż tak zmieniłam swój rozmiar. Zdejmujemy. I właśnie ten top idealnie. Druga taka sama. A teraz widzę, że ja wzięłam jedną S-kę, drugą XS-kę. Okej, to jest... <laughs> To zmierzymy, bo ja nie wiem, czy zmierzyłam obie, czy zmierzyłam tylko jedno i uznałam, że jest dobre. Nie, też jest dobre. Jest właśnie fajnie rozciągliwe i będą fajne do spodni i nawet do jakiejś spódnicy, żeby sobie włożyć. No, mi się podoba, naprawdę. Przyjemny materiał, bardzo spoko opcja. No, 3 dyszki to też nie mają, tak? Już mi się, wiecie, włączył taki jesienny mood, chociaż tak jak mówię, ja nie lubię jesieni. Zwykły t-shirt za 2 dyszki, też możemy go zmierzyć na top, bo w sumie ten top W niczym nie przeszkadza. Ładny kolor, przyjemny. Do czarnych, szarych albo białych spodni, bo do niebieskich już tak mniej. Ale ja lubię też ten rękaw taki troszeczkę niższy. Nie przeszkadza mi to. Wiem, że niektórym będzie to przeszkadzało, więc nie dla wszystkich, ale ten prążkowany materiał też jest taki, mam wrażenie, troszeczkę porządniejszy niż te zwykłe, więc to też jest na plus z tą bluzką. A jeżeli chodzi o materiał, to 55% bawełny, więc jest całkiem spoko, gdzie w Sinsayu to jest git. Ostatnia moja ubraniowa rzecz. Tutaj, jeżeli chodzi o skład, z tego co pamiętam, to był taki se, ale nie był najgorszy. 52% wiskozy, reszta to plastik, ale już mówię, dobra. Ja cierpię na brak swetrów, bo właśnie wszystkie są poliestrowe, akrylowe albo inne plastiki. Jest mi się ładny ułożył, tu mi metki się nie zgrały. No, ale jest piękny, kolor ma idealny. W sensie jakby ja też nie przepadam za paskami ogólnie w swoim życiu, teoretycznie, a ostatnio chyba się polubiłam z nimi, więc taki oto sweterek. Cena, z tego co pamiętam, to były te 4 dyszki? A nie, 59. Więc ni dużo, ni mało. No w dzisiejszych czasach to chyba nie jest aż tak dużo. To jest wszystko z takich moich ubraniowych rzeczy, ale te piękne poduszki, co widzicie tutaj w tle, poszewki. Chciałam takie już <laughs> troszeczkę bardziej jesienne niż te w bazie tam były i w jakieś króliki, więc były te takie. Aha, ślad po metce. I kupiłam sobie jeszcze taką. Ta chyba kosztowała 10 zł, ta 12, bo to nie jest typowo jesienna kolekcja, tylko jakaś stara letnia, ale stwierdziłam, że mi będzie pasować właśnie ta czerń. Podoba mi się też, że ma takie ładniejsze kolory, no i ta jest też bardzo ładna z dynką. Z dynką Pumpkin Season, słuchajcie, się zaczyna już, ale dla każdego coś dobrego, nie tylko dla siebie, do domu. Dla pieska kupiłam też zabawkę, ale słuchajcie, minus tej zabawki jest taki, że te sznurki się strasznie sypią po całej chacie, nie? To cały czas, widzicie, traci sznurki, cały czas to traci ustrojstwo sznurki, więc no to jest na wielki minus, bo cały czas mi latają po chacie te rzeczy, no ale świniak jest przecudowny, fajny jest do szarpania, bójce się w sumie też podoba, już tak?
Oddaj moją dwójkę i świniak się lubią. Ja piję już kawkę, zaraz się zbieram do pracy. Napiszcie mi proszę w komentarzu, jakie byście chcieli te vlogmasy, bo ja mam jakieś tam swoje pomysły, które chciałabym zrealizować, ale też oczywiście z chęcią posłucham się Was, więc napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć we vlogmasach. Czy chcielibyście zobaczyć może jakieś jarmarki, które są w Polsce, jakieś, nie wiem, co mają na półkach w sklepach świątecznego, no naprawdę, wszelkie jakieś, czy chcecie właśnie, o, to jest moja największa zagwozdka, bo chciałabym kupić kalendarze adwentowe, no wiadomo, nie kupię 24 kalendarzy, ani nawet 20, bo zbankrutuję. Mam już jakieś tam swoje wymarzone, upatrzone, jakieś takie, które chcę kupić i już wiem, że na pewno je kupię. I teraz pytanie mam do Was, czy chcecie na przykład ze dwa odcinki, gdzie otwieram cały kalendarz naraz, a w każdym vlogu i tak otwieram jedno okienko z danego kalendarza. O, bo tego jestem ciekawa, bo ja się zastanawiam i myślę właśnie nad dwiema tymi opcjami, czy będę otwierać jakiś jeden albo dwa kalendarze codziennie, a z dwa kalendarze bym otworzyła tak, że całe, najtańszy na przykład jakiś z Action i nie wiem jeszcze jaki, na pewno nie najdroższy, bo nie, naprawdę ja nie wydam 3000 za kalendarz, nie wiem, z Yves Saint Laurent, czy z Charlotte, czy nie wiem jeszcze z czego, ale oni mają chyba najdroższe kalendarze, więc na pewno tego nie kupię. Ale jakiś na przykład inny na pewno chciałabym kupić, więc napiszcie mi. Myślę, że tym takim kawowym akcentem zakończę tego dzisiejszego vloga. Dzięki wielkie za oglądanie. Zostawcie koniecznie kciuka do góry. Przypominam też o możliwości subskrybowania mojego kanału, bo już Was prawie 200 osób. W ogóle wow! Super, cieszę się, ale dobijmy do tych 2 stówek. Będzie mi bardzo miło. Dzięki wielkie, do zobaczenia następnym razem. Cześć!